Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i zapraszam Was na przedstawienie czerwcowych premier. Zapraszam.
Okay.
Sequel strategii ekonomicznej z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w której wcielamy się w biznesmena.
Say hi to Steve Jobs for me. Bye-bye. Ah!
W Rise of Industry trafiamy do Stanów Zjednoczonych z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku i prowadzimy firmę działającą w wybranej przez nas branży.
I didn't see you there. Hi, I'm Frank Wilson, and I've been imparting my business insights for decades. Today, industries across the country are booming like never before.
Rozwijając ją, dbamy o logistykę czy współpracę z lokalnymi władzami.
From car manufacturing to farming to coal mining to food production, we're seeing giants emerging in every sector.
Niezależnie od tego, na jaką branżę się zdecydujemy, na naszych barkach spoczną wszystkie kwestie związane z prowadzeniem firmy.
For a small, one-time payment, you'll get access to a series of master classes that will guarantee your business will become one such American success story.
Wznoszone przez nas fabryki, elektrownie, piece przemysłowe czy sklepy muszą być połączone drogami, po których transportowane są zasoby i produkowane dobra. Warto więc zadbać o to, by łańcuchy produkcyjne były poprowadzone w rozsądny i efektywny sposób zapewniający przepustowość oraz łatwy dostęp do wszystkich ważnych punktów na mapie.
You'll learn how to survey and acquire valuable land, exploit this great country's natural resources, kickstart your manufacturing, establish crucial infrastructure, forge civic relations, negotiate and fulfill contracts, build research and logistics centers, and finally, take your company global. There's never been a more exhilarating time to be an industrialist, so call the number on screen now and fulfill your American dream.
Riven: The Sequel to Myst to bezpośrednia kontynuacja znanej gry przygodowej.
Thank God you've returned.
Atrus, centralna postać pierwszej odsłony programu, prosi gracza o odnalezienie jego żony Katriny, która została uwięziona w obcym świecie, tytułowym Riven.
I need your help. There's a great deal of history that you should know.
Problem w tym, że z miejsca tego nie ma już powrotu, gdyż wszystkie księgi łączące Riven z innymi światami zostały zniszczone lub wywiezione na zewnątrz.
For reasons you will discover, I can't send you to Riven with a way out.
Podobnie jak to miało miejsce w przypadku poprzednika, świat Riven obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, a rozgrywka koncentruje się na przemierzaniu statycznych lokacji i rozwiązywaniu wyszukanych zagadek logicznych, odznaczającym się stosunkowo
Once you've freed Catherine, I'll come with a linking book. She'll know how to signal me.
I know what he's doing.
wysokim poziomem trudności.
He's watching you.
I apologize for the cage.
The Alters jest produkcją z pogranicza strategii i gier przygodowych.
Okay, let's go through all of this once again.
Tytuł został opracowany przez polski zespół Eleven bit Studios, a wśród jego twórców prym wiodą deweloperzy mający w swoim portfolio bestsellerowe This War of Mine.
We have three days before the sun rises and burns everything to ash. We're stuck in front of a giant river of lava. If we want to survive, we need to act now.
The Alters przenosi nas do uniwersum science fiction.
We stick to the plan.
Głównym bohaterem gry jest Jan Dolski, prosty pracownik fizyczny, który jako jedyny z załogi przeżywa awaryjne lądowanie statku kosmicznego na obcej planecie.
You focus on researching a bridge to cross the river. I'll anchor it, fix the broken base modules, create radiation filters, gather resources, and repeat to create more alternative versions of ourselves.
Jakby tego było mało, glob, na który trafił, nie należy do gościnnych, a sprawy skomplikują się jeszcze bardziej, gdy w wyniku jego ruchu obiegowego i obrotowego promieniowanie na jego powierzchni osiągnie stan krytyczny.
Are you sure they'll accept who they are? I can't worry about that right now. I
Rozgrywka w The Alters opiera się na dwóch filarach. Pierwszym są pobyty w ruchomej bazie, którą oglądamy z boku, niczym w This War of Mine czy Fallout Shelter.
We need more space to fit everyone.
Przebywając w niej, Jan musi wywiązać się ze swoich obowiązków, do czego najczęściej potrzebuje pomocy swoich klonów.
And besides, the miner has destructive tendencies while the botanist is still in love with your ex-wife.
Alternatywne wersje protagonisty tworzymy w potężnej, organicznej kuli zwanej łonem.
Plan will work, okay? I'm heading outside.
Powołując do życia alternatywne wersje Jana, podejmujemy decyzje nie tylko kształtujące ich przeszłość do momentu wylądowania na planecie, lecz również rzutujące na ich osobowość umiejętności, a także zalety oraz potencjalne wady.
We still have places to explore, new things to discover, and dangers that I need to handle. Don't get yourself killed out there. Bridge. Yes, about that. We can't build it. The technology I need, it only existed in my life path. Maybe in this life path, we might still have some.
Gex Trilogy jest kompilacją zremasterowanych wersji trzech platformówek spod szyldu Gex, opracowanych przez studio Crystal Dynamics w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiątym. Zestaw, który zawiera gry Gex, Gex trzy D Enter the Gecko oraz Gex trzy Deep Cover Gecko, został stworzony przez firmę Limited Run Games we współpracy ze sprawującym pieczę nad marką Square Enix.
This looks familiar. In a bad way. Mmm, buttery. How convenient. Those programmers think of everything.
F B C Firebreak to F P S przygotowany z myślą o zabawie w trybie współpracy, a zarazem spin-off wydanego w dwa tysiące dziewiętnastym roku Control. Produkcja, która powstała pod kodową nazwą Condor, została opracowana przez autorów pierwowzoru, czyli fińskie Remedy Entertainment, w którego portfolio można również znaleźć między innymi serię Alan Wake czy dwie pierwsze odsłony cyklu Max Payne.
We've had reports of rogue sticky notes replicating across this sector.
Akcję oglądamy z perspektywy pierwszej osoby. W trakcie zabawy zajmujemy się przede wszystkim eliminacją pozaziemskich sił atakujących Federalne Biuro Kontroli, potworów, które zróżnicowano pod kątem rozmiarów i wyglądu, a także siły ataku i odporności na obrażenia.
If you don't cut back their numbers, this whole place will be yellow by morning.
F B C Firebreak przygotowano z myślą o zabawie w trybie współpracy przez internet dla maksymalnie trzech osób.
This crisis ain't over. Now get through the containment door to the next zone.
I think I heard something.
Lost in Random The Eternal Die jest drugą, po wydanym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pierwowzorze, produkcją spod szyldu Lost in Random. Tym razem otrzymujemy tytuł z pogranicza przygodowych gier akcji oraz pozycji typu hack and slash i roguelike'ów, któremu bliżej jest między innymi bestsellerowego cyklu Hades. Gra przenosi nas do tytułowych fantastycznych krain randomu, a dokładnie do Eternal Die, czyli pełnego niebezpieczeństw więzienia.
Stop playing around and face my vengeance.
Death Stranding dwa On the Beach jest kontynuacją przygodowej gry akcji w realiach na styku postapokalipsy i science fiction wydanej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Za jej opracowanie znów odpowiedzialne jest studio Kojima Productions, na którego czele stoi Hideo Kojima, znany głównie ze stworzenia kultowego cyklu Metal Gear. W Death Stranding dwa poznajemy dalsze losy Sama, który w pierwszej odsłonie przyczynił się do zjednoczenia Ameryki, tworząc tak zwaną sieć chiralną. Reszta świata nadal jednak musi mierzyć się z nadnaturalnymi anomaliami, które dzielą ludzkość i stanowią dla niej śmiertelne niebezpieczeństwo. Bohater postanawia kontynuować swoje dzieło w Meksyku, dysponując wsparciem między innymi starej znajomej Fragile i cywilnej grupy Drawbridge.
Time for you to hit the road and start a new journey.
Na drodze Sama znów stają groźne istoty nazwane Wynurzonymi oraz dawny wróg Higgs Monaghan. System Shock dwa Enhanced Edition jest zremasterowaną wersją wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku produkcji typu Immersive Sim, zrealizowanej w formie hybrydy F P S-a, survival horroru i R P G. Tytuł został opracowany przez zespół Night Dive Studios. Mowa o ekipie wyspecjalizowanej w odświeżaniu wiekowych hitów, w których portfolio można znaleźć między innymi pełnoprawny remake pierwszego System Shocka.
And your individuality. Now don't you wish you joined us? Would you then feel so alone?
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka newsów. Mam nadzieję, że jakaś gra przypadła Wam do gustu. Jeżeli tak było, to napiszcie jaka. No i widzimy się za miesiąc. Do zobaczenia za niedługo. Cześć!